Kaziu, Beatka i Jan byli w drodze na ślub.
Hej maleńka, jestem rolnik, zobacz tylko na mój ciągnik. Lubisz, kiedy wchodzę w rolę i wyrzucam gnój na pole. Pokaż, pokaż swoje nogi, ulepmy razem pierogi. Pokaż, pokaż swoje ręce, kibel umyj mi w łazience.
Kurde, zaraz będziemy, ale się stresuję. Ty też, Beato?
Tak, tak.
Nigdy chyba się tak nie stresowałem.
Ja też.
Zaparkuj gdzieś tu, na parkingu. Jest dużo miejsca, jeszcze nie poprzyjeżdżali.
Miłość tak łączy dłonie, naszych nie złączył Bóg. Piękna jesteś w tym welonie, ale w sercu moim żal. To, co kochałem, odeszło w dal. Słowo mu dzisiaj dałaś.
Czy ty, Kaziu, bierzesz za żonę oto wspaniałą Beatę?
Tak, biorę.
Czy ty, Beato, bierzesz wspaniałego męskiego Kazia?
Tak, biorę.
Ogłaszam was mężem i żoną, możecie się pocałować.
Stop.
Opowiem wam historię z mego życia, mały epizod.
Oj, Beatko, jak ja się cieszę, żeśmy się zaręczyli. Teraz jedziemy, pobawimy się, wypijemy wódkę, dobrze mówię?
Tak, tak. Dobrze mówisz.
Odpalamy zaraz głośniki, dyskoteka i będziemy ze sobą całe życie.
Kaziu, Kaziu, słuchaj, jako mój szwagier mam nadzieję, że jakieś dobre zagrychy są na ślubie.
No będą, człowieku, pierwsza klasa. Pierwsza klasa zagrychy będą, wszystko będzie luksus, panie.
A wódeczkę?
Co?
A wódeczkę?
Wódeczka będzie, no ja. Wesele bez, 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 bez wódeczki?
Takiego bakłażana bym sobie pieczonego zjadł.
A widzisz. No to jedziemy.
O kurwa! O!
O, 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 o.
Niestety Beata podczas odniesionych wskutek wypadku samochodowego obrażeń zmarła.
Kaziu, wszystko spokojnie. Damy radę. Ty straciłeś żonę, a ja siostrę.
Nie dam rady wreszcie. Taka młoda była.
Matka, matka się powiesiła przez to.
Taka młoda.
Ja znajdę tego skurwysyna i go zabiję.
Dopiero po weselu.
Swoimi oczami znowu zasnąć nie mogę.
Kaziu, ja cię zostawię, ja stąd idę, nie mogę.
Te poświęcam, jeśli byłaś kiedyś blisko, kiedy czułem ciebie obok, wtedy czułem, że mam wszystko, tyle zostało po mnie.
Żegnam, widzimy się może kiedyś.
Tylko ty i setki wspomnień, ile dałbym za to, by móc o tym zapomnieć.
Co za dzień.
Teraz nie ma nas i nie chcę być tam, gdzie ty jesteś, znowu staniesz przede mną. Zawsze robisz mi to we śnie, będę patrzył, jak odchodzisz, chociaż chciałbym się odwrócić, będę myślał.
O, dobra. Trzeba jechać. Kurwa mać. Tak długo tu byłem. Żal mi się z tym rozstawać. GoPro na głowie założone i idziemy. O kurwa, pada. Nie wziąłem parasolki. Idziemy do Wodniawskich. No i co? Ostatnie zamknięcie bramy. Dobra. No to papa domku. Cześć!
Siemano, Kaziu. Wsiadaj do Betty, jedziemy na ślubę.
Siema Janek, kurwa. Powiedz mi, jak ty się pogodziłeś z rozstaniem z tym domem, z tym wszystkim, co wy tu macie?
Jakoś trzeba było się pogodzić. Rodzice zmarli. Ten dom po...
No da. No, wujo.
A przecież Maria, Mariusz gdzieś wyjebał, nie ma go.
No. No kurwa.
Pamiętasz Mariuszka, nie? Byłeś mniejszy, był to z tobą się bawił w piaskownicy.
Ta, pamiętam. I co z nim?
No co, wy- wyfrunął do chyba Stanów czy do Niemiec, nie wiem.
A, dobra.
No, przyjedzie, wróci. Właśnie o to chodziło, że, że jakiś spadek, bo ja nie rozumiem.
No, no, no. No, no kurwa, słuchaj, no wujek zmarł i odziedziczyłem po nim działkę całą, całą gospodarkę i maszyny podobno tam już są.
Wiesz co? Wsiadaj, jedziemy. Zostawmy tą kurwa dziurę. Trzeba nowe życie zacząć.
Zdecydowanie się zgadzam. Zacznijmy nowe życie.
Złe kilometry dzielą nas. Lato umiera, jesieni czas. W blaszany daszek tłucze deszcz, a w mojej głowie wciąż ktoś jest. Więc gdy wspomnienia męczą cię, wracają myśli, krótkie dnie. Zobaczyć jeszcze raz jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy.